Czas. Przestrzeń. Czasu przed bardzo nieśmieszny żart. Lecimy do odcinka. A w dzisiejszym odcinku wielki pojedynek Original Form Palki oraz Dialgi Vstar. Zobaczymy, który z Premium Collection Boxów prezentuje się lepiej ze swoją kartą Jumbo, dwiema pięknymi promkami full artową oraz V-Starową, która ma lepszą przypinkę i czy te przypinki są tak ładne jak w innych Premium Collection Boxach. No i otworzymy oczywiście boosterki w jednym, jak i w drugim boksie i sprawdzimy, w którym wypadną lepsze dropy, który wygra, czy Dialga, czy może Palkia w naszym czasoprzestrzennym pojedynku. Holo, ostatnia karta? Ho, zaczynamy grubo! Oby dobrą kartę. No i przyprowadził. No ludzisko. No mamy naszego drugiego alt arta w historii trafionego. Jeśli jesteście ciekawi, to oglądajcie. Ale zanim oczywiście wspomnę o sponsorze naszego kanału, jakim jest pokemarket kropka p l, a kto inny. Jeśli jesteście zainteresowani na przykład właśnie takimi Premium Collection Boxami, zapraszam serdecznie do pierwszego linku w opisie, a jeśli chcielibyście zakupić coś innego, jakiś inny produkt związany oczywiście z kartami Pokemon, zapraszam do drugiego linku w opisie, na przykład jeśli jesteście zainteresowani najnowszym dodatkiem, który wyjdzie już w styczniu, jest przedpremierowo dostępny na sklepie, więc możecie zweryfikować i kupić, a jak nie, zapisać w zakładkach na przykład na przyszłość. Serdecznie Was zapraszam, jak zwykle pokemarket kropka p l. Serdecznie zapraszam. A ja przechodzę już bez zbędnego przedłużania do odcinka. I pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, aby udało nam się wbić tysiąc subów do końca roku. To byłoby rewelacyjne. Brakuje nam już sto czterdzieści subów. Tylko sto czterdzieści subów. Może się uda, proszę. Przejdźmy więc do otwierania tych oto boksów. Zacznijmy otwieranie od naszej Palki. Dobra, mamy to. Pudełko jest równie dobrze przyklejone jak ostatnie, które otwieraliśmy, dlatego również musiało zostać zmasakrowane. Jak nie wiem co. Odbezpieczmy teraz plastik. Mamy to. Dobra, szybko, gładko poszło. Tak to się przedstawia. Szybkie oblukanie naszej Palki Vstar. Tak się przedstawia. Wygląda fajnie. Nie jest tak ładna, tu mi się wydaje, jak klasyczna wersja, no bo to jest oczywiście promka, ale jest super. Oczywiście kolejna karta Jumbo do kolekcji. Mamy boostery i tutaj, co ciekawe, mamy dwa Lost Origin i trzy Chilling Reigny. To jest dość niestandardowe. Trochę szkoda, że nie ma przynajmniej Brilliant Starsa jednego, na przykład zamiast tego Chilling Reigna. Wtedy byłoby trochę lepiej, no ale co tutaj marudzić. Boostery to boostery. Zawsze przecież z tego też można trafić jakąś naprawdę ładną kartę. A wiem, bo otwierałem dużo Chilling Reigna ostatnio. Oczywiście znacznik Vstar i przypinka. Jest dużo lżejsza niż wcześniejsza, na przykład Kleavora czy to Zoroarka. Ma dużo mniej elementów i jest cieńsza. No ale sama Palkia na niej przedstawia się ładnie. Ona ma, ta Palkia w ogóle ma skrzydła. Jest jak husaria. To tego nie wiedziałem. No, ładna. Podoba mi się. Jest ok.
Teraz promki. Tak przedstawia się full artowa Palkia. Full art jak full art. Fajnie. I jest Vstar, którego widzieliśmy już w formie Jumbo. Spoko. Boostery. Boostery z Palki oczywiście odkładam na prawo, żeby później, jak otworzymy Dialgę, sprawdzić, które dropy były lepsze i który z tych legendarnych Pokemonów wygra nasz pojedynek. Ok, no to teraz jak się przedstawia Dialga. Tutaj na pewno ciut lepiej się udało otworzyć, było trochę mniej zaklejone, więc Dialga w miarę bezstratnie została otwarta. Tak się przedstawia w środku, teraz ten plastik, który poszedł gładko. Jestem coraz lepszy w otwieraniu tych boksów. Promki za chwilę. Teraz karta Jumbo, Dialgi z oryginalnej formy. Nie, to jest Origin, czyli pierwotna. To jest pierwotna forma Dialgi i Palki. No i w przypadku tej karty Jumbo i ogólnie Vstara, no to Dialga jest lepsza. Nieznacznie, ale jej karta promo, bo jej wersja Vstarowa też jest różna, inna niż tą, którą można trafić w Astralu, ale tutaj Dialga lekko wygrywa. Okej, spoczko. Tutaj tak samo, dwa Lost Originy i trzy Chilling Reigny. Duża szansa na fajne dropy. Znacznik i nasza przypinka. Tym razem Dialgi również jest cienka, jest bardzo drobna, ale ładna. Na pewno razem obie komponują się ze sobą bardzo fajnie. Nawet są tak fajnie, właśnie głowy mają odwrócone w dwie różne strony. Tworzą taki fajny komplet, więc mając je razem, po prostu fajnie to może wyglądać. Tutaj mamy full arta. Jak dla mnie lepszy full art tutaj Dialgi niż Palki. Znowu nieznacznie, chociaż to może być zależne od tego, że po prostu bardziej lubię Dialgę. Z tych dwóch Pokemonów nie wiem jak wy, e, tak przedstawia się Vstarowa. Tak samo dużo bardziej podoba mi się koncept czasu niż przestrzeni, więc możliwe, że to jest tylko i wyłącznie moja preferencja. Przez to, że wolę Dialgę, po prostu bardziej podobają mi się jej karty. Możecie powiedzieć, którego Pokemona wy wolicie i właśnie która karta jak dla was z promek bardziej wam się podoba, więc może wy lubicie Palkię i dla was Palkia jest ładniejsza, więc może to od tego zależeć. Nie wiem. Komentarze są wasze. Proszę bardzo. A my przejdźmy do otwierania boosterów. No i zaczynamy. Mamy oczywiście Palkię, mamy Dialgę. Zacznijmy od prawej strony, czyli tak jak otwieraliśmy od Palki. Let's go. Ale w tym wypadku Lost Origina zostawimy sobie na koniec, więc zaczynajmy od końca, czyli od Chilling Reign. Let's go. Siup. Dobra. I możemy zaczynać od energii elektrycznej. Ciekawe, czy coś ciekawego wylosujemy. Akurat mam to szczęście, jak już mówiłem wcześniej, że dużo Chilling Reigna otwierałem. Na live'ie otwieraliśmy sobie dwa E T B z Chilling Reigna, których właśnie mi brakowało E T B. Dlatego postanowiłem uzupełnić kolekcję E T B. Weedle jako Reverse Holo. Ostatnia karta. Ho, zaczynamy grubo! Zaczynamy naprawdę potężnie od Blazikena V MAXa. Pierwszy V MAX. Ej, ludziska. Dobra.
Super. Zaczynamy od pięknego dropa. Patrzcie, patrzcie jaki ładny. Bardzo ładna karta do kolekcji. Fajnie. No i Chilling Reign ze strony Dialgi, więc w tym wypadku Palkia wychodzi na prowadzenie. E, stety, niestety. Ja tutaj, jak mówiłem, kibicuję Dialdze. Dużo bardziej lubię tego Pokemona i mam nadzieję, że to Dialga wygra w naszym oficjalnym pojedynku. Tutaj tak samo chest plate'ik i helmet się powtarzają. Caitlyn, no tak samo widzę, że tutaj bardzo dużo kart się powtarza, więc okej, ciekawe. A teraz w Pokémon Go mm, wychodzą właśnie mega ewolucje tych oto Pokemonów, czyli właśnie Blazikena i całej tej zgrai starterów z tamtego regionu, więc ciekawie. Akurat tak tematycznie się udało. Tutaj mamy Steenee jako Reverse Holo, trawiastą, a ostatnia karta? <gasps> Uuu, Zeraora V-Star. Znaczy, hu, chciałbym. Zeraora V. Fajnie. Co prawda tutaj też punkcik dla Dialgi, ale V max jednak jest większy, więc można powiedzieć, za V maxa Palkia dostaje punkt, a Dialga za V, zwykłą kartę, nie V maxa, dostaje po prostu jeden punkt, więc jest dwa jeden dla Palki. Spoczko, ale nadal Zeraora, super. Wracamy do Palki i kolejnego Chilling Reigna. Siup. Zaczynam od trawiastej energii, spoczko. Chociaż zakładam, pewnie trafnie w miarę, że większość osób jest zainteresowana bardziej Palkią w tym wypadku, bo jednak nie ma nic lepszego niż po prostu kupić sobie boksa z boosterkami i od razu mieć w, jako promki grywalne karty, z których można sobie zrobić deck. A w tym momencie Palkia, jeśli chodzi o deck z tym Kyogrem, nie, Kyogre to jest legenda. Yy, o! Cobalion jako Reverse Holo. Chodzi o to, że w decku Palki gra się tak naprawdę tylko po dwie Palki V i Vstar najczęściej, więc łatwo jest. Wystarczy kupić jednego takiego boksa, kupić jedną Palkię V, jedną Vstar i ma się już jednych z czołowych kart tego decku, więc fajnie. Sprawdźmy już tak bez gadania, jaka jest ostatnia karta. W ogóle tego Pokemona nie widziałem. To jest pierwszy raz, kiedy widzę tego Pokemona. Nie spotkałem się z nim wcześniej. Cobalion. Bardzo podobny jest do w nazwie i nawet lekko wyglądowo do Miraidona i Koraidona. Nawet jest Cobalion, Koraidon, tak się jakoś łączy ze sobą to wszystko. Podobne, ale ostatnia karta? Scolipede. No to tutaj bez rewelacji. Sprawdźmy strony Dialgi. Może to jest ten moment, w którym Dialga się odbije. Hop, dobra. Metaliczna energia. O, Impact Energy. Fajnie. Na zawsze karta Path of the Peak. Też spoko. Co prawda mam ich sporo, ale zawsze im więcej, tym lepiej. Szczególnie takich grywalnych stadionów. Hatenna, Sobble, o Sobli to mam już naprawdę sporo. Szkoda, że teraz dopiero, a nie kiedy musiałem je wszystkie skupywać. Banette jako Reverse Holo, spoczko. Ostatnia karta. Galeriański Weezing. A, to tutaj nic takiego. Też bez punktu, więc mamy w tej rundzie jakby remis. Ostatni Chilling Reign ze strony Palki. Sprawdźmy, jak to się tutaj zakończy.
I mamy energię mroczną. Weeding Gloves, spoczko, bardzo ciekawe rękawiczki. Horn jako róg, Echoing, Echoing? Na to wychodzi. Fluffy, spoczko. Lecimy z tym zobaczyć, co tutaj jeszcze takiego możemy trafić. A wiem na pewno, że możemy trafić coś dobrego. Cinderace? Może Cinderace nam tutaj coś zapowie. Mi na przykład na live'ie z jednego z E T B udało się trafić naprawdę fajnego V-Maxa, tęczowego, tak wam zdradzę, ale możemy zawsze trafić jakiegoś e, alt arta, albo chociaż full arta trenera też byłoby miło. Ok, mamy Cinderace'a jako reverse holo, który przyprowadzi nam oby dobrą kartę. No i przyprowadził. No ludzisko. Galeriański Articuno V. No patrzcie, jakie to jest piękne. No to nie wiem, ile tutaj punktów nawalić. Palki, ale Palkia ewidentnie chce wygrać ten pojedynek. Niesamowite. Jaka piękność. Ja nie wierzę. Dobra ludziska, kamera mi się przegrzała, dlatego była sekunda przerwy, w której postanowiłem jak najszybciej yy, zakoszulkować i wsadzić kartę do toploadera, bo takiej karty nie można trzymać na zewnątrz bez odpowiedniej ochrony. Mamy to! No mamy naszego drugiego alt arta w historii trafionego. Proszę bardzo. I to jednego z chyba z ładniejszych, jakiego mogłem. Z wszystkich galeriańskich legendarnych ptaków wydaje mi się, że najładniejszy jest to właśnie Articuno i udało mi się go trafić. No ludziska, świetnie. No i co? Jak to, żeby zrobić sprawiedliwie? Palki chyba trzeba dać cztery punkty, więc jest w tym momencie sześć do jednego. Został jeden boosterek z Chilling Reign od Dialgi, więc sprawdźmy, czy może tutaj się coś trafi. No ludziska, mamy to. Na koniec roku widzę, że się po prostu los do mnie naprawdę uśmiechnął. Takie mieć szczęście. Teraz co odcinek, co odcinek trafiamy jakąś super kartę. Okej. Mamy wodnistą energię. Bardzo mi się podoba ten opening. Bardzo mi się podoba, w jaką stronę to idzie, więc tylko się dowiedzieć. Spiral Energy, okej, to chyba nie jest zbyt dobre. Honey, okej. Mareep, no, ten rografik w śniegu, Poczko, Swirlik, Laplasik, Deerling, Kubfu jako Reverse Holo. Czy nam sprowadzi jakąś fajną kartę? Niestety. Abomasnow. Czyli zakończyliśmy erę Chilling Reign. Zostały nam tylko Lost Originy. Zróbmy teraz wielki pojedynek Giratin. Która z nich przyniesie jakiś dobry punkcik? Może jeszcze jakiś jeden altarcik? Ho, ho, ho.
I zaczynam od trawiastej energii, a ja oczywiście, jak to ja? O, super, jest dobrze grywalny supporter, którego się przyda mieć jak najwięcej, więc fajnie, że go trafiłem. Przypomnę wam o sponsorze, oczywiście naszego kanału, jakim jest pokemarket kropka p l. Serdecznie zapraszam, jeśli byście byli zainteresowani tymi boksami, które właśnie otwieram, no to oczywiście pierwszy link w opisie. Drugi link jest do samego Pokemarketu, gdybyście chcieli kupić jakieś inne produkty. Na przykład najnowszy dodatek z naszą wspaniałą Lugią, która gniecie wszystkich na standardzie. Chociaż nie, no, nieprawda, no ale pojawia się dużo nowych deków, które próbuję ją jakoś skontrować. Tutaj mamy Stonjournera, jak zwykle ciężki Pokemon do wymowy, ale udało się jako Reverse Holo. A ostatnią kartę już widzę, że jest to Dewgong, który nawet nie jest holo, więc tutaj Palkia się nie popisała. Sprawdźmy, jak przedstawi się Giratina w Dialdze, u Dialgi. O, ognista energia, od tego zaczynamy. W ogóle wiele razy spotkałem się z tym, więc możliwe, że to jest yy, mój błąd, jeśli chodzi o wymowę, ale dużo osób na Giratinę mówi Giratina i byłem ciekawy waszego zdania, co o tym myślicie, jak wy mówicie na Giratinę, bo osobiście nawet uważam, że Giratina brzmi po prostu po stokroć lepiej i Giratina, jeśli nawet jest to bardziej poprawna wymowa jej nazwy, to po prostu brzmi jak totalna kupa. Nie chciałbym, jakby nie czuję jakby tej powagi w Giratinie bardziej niż w Giratinie, ale może to jest właśnie moje, dlatego jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. Tutaj mamy Mienshao jako Reverse Holo. Siup. Porygon Z. To był po ostatnim boosterze. Mam nadzieję, że coś będzie. Sprawdźmy to, bo będzie smutno. Na starcie przekręcony znacznik, Vistarowo oczywiście, niepotrzebna sprawa. Ostatnio robiłem sobie słana, ostatnio robiłem sobie czystki, znaczy czystki, robiłem sobie, układałem kolekcję, która była porozrzucana po wszystkich A T B, postanowiłem to jakoś posegregować, zrobić sobie jakiegoś większego bulka z wszystkimi kartami, oddzielić karty energii od kart Pokemon i kurczę, ile tych kart właśnie, tych markerów vistarowych mam, to jest wow, samych kart energii tak samo, więc dobry powód, żeby jakoś je ciekawie, kreatywnie wykorzystać, żeby one po prostu się nie kitrały. O, Lady jako Reverse Holo, żeby one nie siedziały po prostu w pudełku bezczynnie, tylko coś z nimi zrobić, no bo one i tak nie mają żadnej wartości, więc zawsze można z nich coś zrobić, a to jest jakaś w sumie jakaś karta. Zawsze coś można z tego zrobić i myślę, żeby coś wymyślić takiego fajnego. Okej, to jest nasz Reverse Holo, sprawdźmy, jaka jest ostatnia karta. Hisuańska Gudra. Fajnie, bo nie miałem jej, ona jest holo. Spoczko ją mieć po prostu do kolekcji, żeby potencjalnie na przykład mieć uzbieranego całego Lost Origina, ale nie jest to żadna mega ciekawa karta, więc szkoda. Został nam ostatni booster. Zobaczmy.
O, zaczynamy od walczącej energii. O, wiem, a teraz zagram jak typowy, zachłanny na łapki, suby youtuber i powiem wam, a teraz pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zasubujcie kanał i na pewno trafimy coś mega dobrego. Jeśli tylko w tym momencie dasz łapkę w górę, widzisz już coraz, coraz bliżej, zaraz, zaraz się pojawi ostatnia karta. Szybko zasubuj ten kanał, żebyśmy do końca roku wbili tysiąc subów, w innym wypadku nie trafimy Giratiny, Giratiny, czy jak tam wolisz, żeby ją nazywać. O nie, lecimy Rhyhorn jako Reverse Holo. Jaka jest ostatnia karta? Czy będzie to nasza Giratina? Czy już zostawiłeś łapkę? <laughs> Dobra, już przestaję, przepraszam. Dobra, ostatnia karta? No nie, powiedziałem, że nie miałem Gudry i dostałem dwie. Okej. No to w naszym pojedynku Dialgi versus Palki, no to wygrała bezkonkurencyjnie, no Palkia. Za sprawą, nawet, nawet nie za jego sprawą, nawet bez niego i tak z jednym V-Maxem na koncie wygrałaby z jedną fałką. Cieszę się, cieszę się jak to wychodzi. Oczywiście jeśli jesteście zainteresowani tymi produktami, jak zawsze linki w opisie do Pokemarketu, a ja się z wami żegnam do następnego odcinka, a w tym wypadku raczej do następnego live'a, który będzie dzisiaj? Kiedy ten odcinek wlatuje, czyli w piątek, może wieczorkiem. Zobaczymy. W razie czego pamiętajcie, żeby wchodzić na kartę społeczność i zobaczymy, jak to wygląda. Kolekcja się powiększa, czy to karty Jumbo, czy to fajnych promek, czy to właśnie alternatywnych artów. Kurczę, druga moja karta w historii. To jest pamiętny moment, który zostanie zapisany na kartę historii. Bez już przedłużania, dziękuję wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia. Hej, cześć, pa!